Mieszkańcy osiedla Armii Krajowej doskonale wiedzą, że w budynku administracji Wieluńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej ma swoją siedzibę filia nr 1 Miejskiej i Gminnej Biblioteki Publicznej, ale może nie wszyscy pamiętają, że filia biblioteczna obchodzi 40-lecie swojej działalności.
Dzięki zachowanym dokumentom 3 listopada 1972 roku filia rozpoczęła działalność. Zapisano dwóch czytelników, wypożyczono cztery książki. W bibliotece mamy do dyspozycji, mieliśmy 525 egzemplarzy i w sumie przez 2 miesiące jeszcze działalności, bo filia listopad, grudzień, zamknęliśmy liczbą prawie 600 wypożyczeń. Czytelników w sumie było wtedy przyjętych 68 osób, z czego aż 42 osoby to osoby do 14 roku życia. Filia dla dzieciaków.
Do 1977 roku biblioteką kierował Aleksander Przybylski. Następnie do maja 2005 roku kolejno filię prowadziły Anna Stefaniak, Franciszka Pietras, Anna Sobiesiak i Zdzisława Sima, która kierowała placówką najdłużej, bo aż 19 lat.
Każda biblioteka, każda placówka ma zapisaną swoją działalność w takim, nazwijmy to sztambuchu, pamiętniku. Teraz już na pewno nie modnym, bo nikt z dzieciaków nie wiem, czy jeszcze pamięta. Dawniej wszystko pisało się w pamiętnikach, opowiadało się, zapisywało się każdy dzień, a dawniej właśnie w ten sposób. Każdy dzień filii, począwszy właśnie od rozpoczęcia, każdy z kierowników prowadził swoje wpisy, każda impreza, każda przeprowadzana jakakolwiek działalność kulturalna miała swoje odzwierciedlenia w tej właśnie kronice. Zdjęcia czytelników, niektórzy z nich to już dorośli, żonaci, dzieciaci i miło jest strasznie pooglądać właśnie tą historię.
Obecnie w filii bibliotecznej zapisanych jest 463 czytelników, a księgozbiór liczy około 15 tysięcy egzemplarzy, które z trudem mieszczą się na 30 regałach w pomieszczeniu o powierzchni około 24 m². A książek wciąż przybywa, bowiem już kolejne są zakupione i czekają na opracowanie oraz miejsce na półkach.
Nie kupuję książek dla wybranego czytelnika, tylko muszę książki podzielić według zakupów dla tych najmłodszych, bo muszę mieć jakieś dobre, fajne, nowe, kolorowe bajki. Muszę mieć jakieś książki dla tych troszeczkę starszych. Nowe lektury by się przydały, bo co roku zmienia się lista lektur obowiązkowych. Potem przydałyby się nowości. Potem cała Rzeczypospolita Babska, nazywana przez moje czytelniczki. Tutaj mam 3 takie regały z z najświeższymi rzeczami właśnie dla nich. No potem jeszcze literatura faktu, potem literatura taka wspomnieniowa, biografie. No i nagle zasób finansów się kurczy, a tu jeszcze bym coś chciał, jeszcze bym coś chciał.
W ciągu dnia filia odnotowuje od 15 do 40 czytelników, w tym sporo dzieci.
To już byłoby dawno to wszystko przepisane też prawie, nikt by się nie... Zdzisława Sima, przepraszam, która prowadziła placówkę do roku 2005.
Biblioteka posiada w swoich zbiorach wydania unikatowe, które są dostępne tylko na miejscu.
Najstarszą książką, niestety w renowacji, jest książka z 1904 roku, Zabór rosyjski. Przewspaniałe wydanie, no przykro mi, że w takiej postaci, ale ona, tak jak mówię, ona za parę miesięcy już odzyska swój dawny blask. Niestety musiałem ją po prostu naprawić. <laughs> Wspaniała książka o życiu Andreoliego. 1904 rok. Mamy 2012, więc trochę ta książka już ma. Najcenniejszą, to była najstarsza, najcenniejszą według mnie książką w mojej filii jest książka z 1908 roku. Ojciec Witkacego, Stanisław Witkiewicz, o Matejce. Traktująca książka o jego malarstwie ze wspaniałymi, cudownymi ilustracjami. Oj, takich rzeczy się już nie robi. To jest... Oh, aż mowę <laughs> mi odejmuje. Cudowna książka, naprawdę, naprawdę wspaniała. No niestety nie są to książki do wypożyczenia, bo ich stan już nie pozwala. Też w przyszłym roku te książki znajdą się w głównej bibliotece. Muszę je oddać, by zasilić nasz zbiór starodruków.
Jak widać, filia ma się czym pochwalić, bowiem przez 40 lat sporo zdążyło się wydarzyć.
Najważniejsze jest to, że jeszcze istnieje, że mimo tych 40 lat filia cieszy się dużym uznaniem, tak w naszej społeczności, tutaj na osiedlu Armii Krajowej, na osiedlu Bugaj, że filia jest zauważana, że żyje, że czytelników nie brakuje, że przychodzą, że wypożyczają książki,
Że czytają.
że czytają, co w dzisiejszych czasach jest naprawdę trudne.
Czytają i babcie, i wnukowie.
Czytają i babcie, i wnukowie, i studenci, i te dzieciaki starsze, gimnazjum, i osoby pracujące, które jakby tak lecieć według dziennika prowadzonego przeze mnie, dziennika statystycznego, no to tych zawodów rozpiętności od rolników przez pracowników fizycznych, przez młodzież uczącą się, no jest trochę. Na pewno mniej niż w latach ubiegłych, ale bądźmy dobrej myśli.